Dzień dobry serdecznie w ten jesienno-zimowy poniedziałek. W ramach tego krótkiego vloga opowiem, czym jest CBAP, dlaczego warto zdobyć taki certyfikat i jak ja się do niego przygotowuję. Po pierwsze, CBAP jest ze stajni IIBA, oznacza Certified Business Analysis Professional. I jest to moim zdaniem top, jeśli chodzi o certyfikację dla analityka biznesowego. Jeśli zdasz ten egzamin, to nie ma nic wyżej. Przeznaczony on jest dla bardzo doświadczonych analityków. Aby w ogóle podejść do egzaminu, trzeba przejść przez weryfikację, gdzie sprawdzane jest, czy pracowało się ponad 5 lat w obszarach analizy, czy miało się ponad 35 godzin rozwoju w ostatnich 3 latach oraz trzeba dostarczyć dwie rekomendacje. Po przejściu takiego sprawdzenia można podejść do egzaminu, który trwa 3,5 godziny i jest testem wielokrotnego wyboru na 120 pytań. Dlaczego warto? Moim zdaniem jest to idealny sposób, żeby uporządkować wiedzę z zakresu analizy biznesowej i potwierdzić swoje doświadczenie. Ten egzamin nie sprawdza czysto teoretycznej wiedzy, ale kładzie też nacisk na praktykę. To oznacza, że nie jest kolejnym papierkiem na biurku, a daje bardzo fajny indykator, że ta osoba faktycznie ogarnia analizę. Mając w taki sposób potwierdzone umiejętności, można więcej. No i sprawnie przechodząc do ostatniego punktu, czyli tego, jak ja teraz przygotowuję się do egzaminu. Po pierwsze, z Hanią i jej grupą przechodzimy przez całego Baboka. 2 razy w tygodniu, po 3 godziny, teoria, praktyka, no jest wycisk tymi <laughs> wieczorami, szczerze mówiąc. Po drugie, już pod kątem samego egzaminu znalazłem bank 1000 pytań ponad, w stylu takim, jak będą na egzaminie. Sukcesywnie w ramach kolejnych obszarów rozwiązuję zadania i to sprawia, że jednak trochę inaczej patrzy się na BABOK. I ostatnim elementem, który jest konieczny, jest lektura BABOK. Na podstawie tej publikacji jest cały egzamin, więc warto sobie wrzucić na czytnik i w wolnej chwili zaglądać i uzupełniać tą wiedzę. Dziękuję za dziś, koniecznie dołącz do mojej społeczności i słyszymy się już w środę. Na razie!